Anglia, lata 60. Mieszkańcy malowniczo położonego miasteczka Mortsville wiodą spokojne życie, z dala od zgiełku dużych metropolii. Tutaj świat kręci się wokół handlu i pijaństwa. Wszystko jednak zmienia się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Ludzie zaczynają ginąć w niewyjaśnionych okolicznościach. Miasteczko zalewa fala morderstw z tajemniczymi rytuałami w tle. Na miejscach zbrodni sprawca zostawia krótkie, a zarazem mroczne wiersze, których treść może doprowadzić do mordercy. Rozwiązania sprawy podejmuje się konstabl Aaron Andrews. Czy uda mu się opanować rozprzestrzeniającą się serię zabójstw? Czy stanie oko w oko ze śmiercią? Mortsville. W każdy piątek po 22. Tylko na kanale Mystery TV.